Siema ludziska, z tej strony Szogo. Yy, wyszedł update do Killing Floora trójki, jak widzieliście przed chwilą grałem dwie godzinki około. No chciałem go wypróbować tego update'a, co się zmienia, czy w końcu zrobić, że gra jest grywalna. Też dwie godziny, muszę uczciwie powiedzieć, gra działa bardzo płynnie. Yy, nie doświadczyłem żadnych spadków klatek, tych spraw, więc tutaj optymalizację naprawdę poprawili. Dodatkowo w końcu oddzielili postacie od klas agentów, czy jak to tam zwał. A dzięki czemu jak macie robioną postać, no to możecie nią grać do woli. Nie ma już tego ograniczenia, że wiecie, że każda klasa ma własną postać. Gracie kim się wam w tej chwili podoba, tak naprawdę. Gra po prostu wygląda tak, jak powinna wyglądać na premierę, osobiście uważam, czyli ją po prostu naprawili na tyle, ile powinni. Ale czy jest warta swojej ceny? Nie. Nie jest warta tyle, ile za nią wołają, tym bardziej, że jest płatna kosmetyka, te sprawy. Ja osobiście po, jak widzicie tutaj, pięćdziesięciu siedmiu godzinach z hakiem, no nie mam ochoty w to dalej grać, ponieważ no nie ma nowej zawartości dla mnie, nie ma nowych bossów, nie ma nowych przeciwników, nie ma nowych map, dalej jest to samo, więc ja się po prostu nudzę. Ja aktualnie pasuję z Killing Floorem trójką, dopóki nie dojdzie nowa zawartość, bo dla mnie tutaj nie ma nic do roboty. Ja nie zamierzam kurwa grindować, wiecie, ja mam dużo gier, gierka no ma bita, ma to coś, ale no po tych jazdach nie, nie mam ochoty się męczyć, wiecie. No, to na razie, hej.